Kolejny dzień. Posprzątałem. Jest czysto. To są śmieci. Nie, to jest drzewko do palenia, to są śmieci. To drzewko do palenia. Posprzątane, posprzątane, posprzątane. I tutaj już dwie lampy przy kominie są. Z tej strony. Tak. I teraz z tej też. Więc tutaj już dwie strony są zrobione. O właśnie. O to chodzi. Tak. Wszystko fajnie. Cienie są tak jak chciałem. No i jeszcze została nam druga strona. Już przygotowane też pod halogeny jest wszystko, co musiało być. Są rozmierzone już otwory. I tylko przywieźć halogeny z domu i je podokręcać z kostkami zabawy co nie miara, troszeczkę małe kostki, ale trudno, niech tak będzie. Będą LEDy, to nie będzie tam się nic jarało, nie będzie się grzało i tak dalej. Więc jutro będą te dwie strony jeszcze dodatkowe zakończone i będzie sobie komin świecił. Znaczy będzie podświetlony. No i tak w miarę już chałupa coraz bardziej się doświetla. Tutaj halogeny. To wszystko na razie jest prowizora, znaczy linie są ok, ale tutaj te zasilanie komina na to jest prowizoryczne, bo tu mam linię główną właśnie od halogenów, gdzie to będzie podłączone do całej reszty. A tutaj na skróty sobie przedłużaczem od jakiegoś radia wyciąłem czy coś i można sobie testować bez żadnego problemu. No, tam tak świeci, tutaj tak świeci i jest coraz w miarę ciemno na dworze. Jest po 9:00 kawałek. No i fajnie, przytulnie, zadowolony jestem. Szczególnie, że posprzątane jest. No, to daje wrażenie, kurczę, super. No, także to tak to mniej więcej będzie. Tu musiałem troszeczkę odejść. Wymiaru nie trzyma tak jak wszędzie. I ten halogen, i ten. Bo tutaj była tregra betonowa. Ja nie mogłem tam po prostu wciąć się w nią. No to żeby tu nic na głowę nie rypnęło. Fajny, fajny efekt. Podoba mi się. No. I tak to jest. Na dzisiaj koniec. Jutro kolejne rzeczy będą zrobione. Jutro się zabieram za troszeczkę jeszcze tam porządku. Poprzenosić trzeba wszystkie te narzędzia. Tutaj do dużego pokoju, nazwijmy to tak. I zacząć trzeba odpływy robić kanalizacyjne. Kuchnia, pralka, zmywarka i zlew. I to będzie tutaj rura, tam, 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 tam i do studni szczęścia, jak ją zrobią. A to już nie moja robota, więc trochę elektryki jutro, może podłączam tutaj w puszkach, bo fajna robota na upał idealna. No, chociaż namocować też się na górze trzeba było, no ale to jak ze wszystkim. No i tyle. No, tak to jest.